W dzisiejszym filmie sprzątam sypialnię oraz pokażę, jak z poduszki i z dwóch poszewek można zrobić całkiem fajną kokardę, taką dekoracyjną, na przykład na łóżko. Miłego oglądania.
'Cause I've climbed higher.
Sypialnia przedprezentuje się właśnie tak. Te ubrania, które widzicie, ta suszarka z ubraniami była wcześniej na balkonie, ale pogoda zaczęła się delikatnie psuć, więc wolałam nie ryzykować jakiegoś zamoczenia, ponieważ wiedziałam, że praktycznie na 99% będą już suche. Ale zaczynam najpierw od ściągnięcia pościeli. Od razu też wspomnę, że ten filmik był nagrywany jakiś czas temu, no ale w związku z tym, że było cały czas to wiosenne wyzwanie, to tak naprawdę czekałam dość długo, żeby go wrzucić. Widzieliście, że na mojej poduszce był ręcznik, tylko i wyłącznie dlatego, że poszewkę wyprałam, a nie lubię spać bez niczego, w sensie, żeby ta poduszka nie była niczym obleczona, więc musiałam chociaż położyć ręcznik.
'Cause nothing really matters when you see it from a distance, yeah. 'Cause I'm up higher than planes could take me. I have acquired everything I need.
I tu mogliście zobaczyć, dlaczego czasami, niestety, ale w mojej szafie robi się chaos, bo wyciągnęłam prześcieradło, które nie powinno być na dole szafy, tylko w tych organizerach, no ale nieistotne. <laughs> Wyciągnęłam to prześcieradło, okazało się, że wyciągnęłam nie to, które chciałam i zamiast je złożyć i odłożyć na miejsce, no to ja wrzuciłam je z powrotem do szafy. No i właśnie w taki sposób tworzy mi się chaos, chociaż staram się od czasu do czasu, mimo że nie nagrywam tego, ogarniać tą pościel, żeby rzeczywiście nie leżała tak rzucona w tej szafie na dole, bo no jednak nie wygląda to nawet dla mnie, jak otwieram szafę, tak wiecie, estetycznie jednak zdecydowanie przyjemniej nawet wybrać ubrania, jak to wszystko jest zorganizowane.
You give a little, you give a little, but you're giving me just what I need. All I need. No time for riddles, you're in the middle of my self-release. 'Cause you have unchained me. You have unchained me. You have yeah.
You have, yeah. Say you have unchained me, yeah.
Ta poszewka jest zdecydowanie za duża na tą poduszkę, ale jeśli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja sobie ją trochę składam i wtedy naprawdę nie ma najmniejszego problemu. Oczywiście nie jest to idealny sposób i dużo zależy od tego, z jakiego materiału jest ta poszewka. Jeśli będzie z takiego materiału bardziej śliskiego, trochę lejącego, to niestety, ale będzie się to wszystko wysuwać mogło. Natomiast jeśli jest z bawełny, to wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że to utrzyma się na miejscu. Akurat ta pościel, którą tu widzicie, jest w 100% bawełniana i nic się nie wysuwa.
Inside of our embassy, everything we need's right here. Make me sing along, sing along. I never thought I'd ever be stuck by you. I never thought I'd ever be stuck by you. Oh, watch me dancing in the colors, lightning blowing up a thunder, wash it over me. We got everything we need, right? Watch me dancing in the colors, lightning blowing up a thunder, wash it.
Na koniec jeszcze kładę świeżo wypraną, oczywiście suchą, może nie narzutę, bo to jest bardziej koc. I wiem, że niektórzy uważają, że na przykład w mojej sypialni jest nieprzytulnie, że powinnam dodać jakieś akcenty, nie wiem, poduchy, zasłony i tego typu sprawy. Ja nie będę ukrywała, że ja takich rzeczy nie lubię po prostu. Mnie to denerwuje, ja w takim otoczeniu nie za bardzo umiem odpoczywać, wolę taki no prawie minimalizm i nie dość, że jest to dla mnie praktyczne, bo takie układanie nawet poduszek potem na tym łóżku, ściąganie ich wieczorem przed spaniem, dla mnie jest to marnowanie czasu, ale mówię to tylko oczywiście, to jest moja perspektywa, więc nie mam zamiaru niczego zmieniać. <laughs> Mam nadzieję, że jakoś inni będą w stanie z tym funkcjonować, że robię tak, a nie inaczej. Następnie przechodzę do ściągnięcia tych ubrań i ja sobie od razu segreguję tutaj według właścicieli ubrań. <laughs> Czyli jest kupka z ubraniami mojego dziecka, kupka z moimi i kupka tam, nie wiem, z rodziców ubrania czy męża. Jeśli chodzi o ubrania syna czy moich rodziców, to ja nie układam ich od razu, w sensie nie składam. Daję na kupkę, oczywiście w taki sposób, żeby się jakoś nie zmięły i wynoszę im. I oni już sami sobie tam mają poskładać i oczywiście wsadzić do szafy. Natomiast jeśli chodzi o ubrania na przykład mojego męża, no to wiadomo, że no zrobię to. Jeśli on ściąga ubrania, no to wiadomo, że też poukłada moje.
Lights on the answer. Oh, watch me dancing in the colors, Lightning, blowing up a thunder, wash it over me. We got everything we need, right? Watch me dancing in the colors, lightning, blowing up a thunder, wash it over me. Yeah, we got everything we need right here. We got everything, everything. We got everything.
Następnie przechodzę do wytarcia kurzu.
Every change has a reason, baby.
Najgorsze, że ja nie pamiętam, czego używałam wtedy, ale pewnie to była mieszanka wody i mydła kastylijskiego. Ale zaraz zobaczymy, może jakoś będzie lepsze <laughs> ujęcie, bo naprawdę nie pamiętam.
Meant to be expanding our ability.
Tak, to jest ta butelka, więc to była mieszanka wody i mydła kastylijskiego.
Baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet, we could stay or we could leave. There is nothing in between. So baby, we should start living now. 'Cause we only have this life. Wanna laugh and wanna cry. I don't wanna waste my time. So baby, we should start living now. Baby, we should start living now.
Ja też nie mam za dużo takich ozdób, nie wiem, właśnie na tych szafkach nocnych, czy na ścianach, nie mam jakichś półek, nie mam takich, jak ja to mówię, kurzołapów, bo po pierwsze nie za bardzo mi się to podoba. Po drugie, tak jak w przypadku łóżka, nie chciałoby mi się marnować czasu na ściąganie, wycieranie, bo jednak każdą rzecz, którą posiadamy w domu, no to musimy o to jakoś dbać. Zwłaszcza jeśli na przykład są takie rzeczy widoczne. No, ja rozumiem, że można to lubić i oczywiście jak najbardziej. Tak jak na przykład ludzie lubią bardzo magnesy na lodówce, ja nie lubię, ale mi to w niczym nie przeszkadza, że ktoś ma. No, dopóki ja nie muszę tego <laughs> ściągać za każdym razem, jak mam umyć lodówkę, w sensie drzwi, no to co mi to przeszkadza? I uważam, że jeśli już się decydujemy na posiadanie czegoś w naszym domu, no to jednak trzeba się liczyć z tym, że każda taka rzecz będzie od nas wymagała no jednak odrobiny tego czasu, bo nie sztuka mieć bardzo dużo ozdób, które będą niesamowicie zakurzone, bo ani to nie wygląda fajnie, ani to też nie jest dobre dla naszego zdrowia w takim kurzu <laughs> ciągle siedzieć, więc ja dlatego wychodzę z założenia, że mi jest po prostu tak dużo wygodniej.
So baby, we should start living now. Baby, we should start living now.
Po odkurzeniu podłogi przecieram ją tym takim dużym mopem 60-centymetrowym. Już kilka razy go widzieliście na moim kanale, ja go naprawdę bardzo, bardzo lubię, bo tak jak za każdym razem Wam wspominam, że niesamowicie przyspiesza pracę, bo jednak ta jego wielkość sprawia, że dużo szybciej nam to idzie.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution.
I zabieram się za zrobienie tej poduszki kokardy. Potrzebujemy do tego poduszki prostokątnej oraz dwóch poszewek. Ja te kupiłam najtańsze, jakie były w sklepie IKEA. Zresztą możecie zobaczyć, że no jakość niestety, ale nie jest najlepsza. Napis się odbił. W żaden sposób mi to nie przeszkadza, ponieważ ta poduszka nie będzie używana przez nas, że będziemy na niej leżeć, spać. To jest tylko i wyłącznie dekoracja, dlatego też nawet nie prałam tego wszystkiego przed pierwszym użyciem. I w jedną poszewkę poduszkę ubieramy, natomiast z drugiej robimy taki pasek i ja, żeby go połączyć, to używałam takich bardzo dużych spinaczy biurowych. Trzyma się to znakomicie, nic się nie przesuwa, więc jak najbardziej uważam, że ten sposób jest nie dość, że szybki, praktyczny i skuteczny. Oczywiście można tą poszewkę zszyć, można dać również, nie wiem, rzepy, jeśli komuś się chce w to bawić. Mi niekoniecznie, idę na łatwiznę, a i tak tego potem nie widać, więc też, wiecie, no nie ma co sobie dokładać roboty. <laughs> Też planuję kupić sobie poszewki czerwone, ale to już trochę tak pod kątem świąt Bożego Narodzenia, bo od zeszłorocznych świąt mam właśnie fazę na kokardy i póki co nie zanosi się, żeby się skończyła, więc tak już sobie tak trochę w głowie wymyśliłam, że na święta zrobię takie czerwone kokardy. Na koniec przecieram lustra i używam do tego dwóch ścierek z mikrofibry. Najpierw wilgotną, a potem suchą, dzięki temu nie ma żadnych smug. I tak sypialnia prezentuje się po. Ja bardzo dziękuję za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa!
You are, you are.